Cześć, tutaj Dorota z Look for Book i dzisiaj zapraszam Was na wrap up marca, czyli co przeczytałam w marcu. I wyjątkowo dzisiaj, ponieważ część osób mnie prosiła, żebym mówiła na przykład, jak oceniam dane książki, czy warto jej przeczytać, czy nie, to pierwsze książki, o jakich będę mówiła, są to książki dobre, średnie lub bardzo dobre, ale to nie są moja, nie wiem, jakaś top trójka. Natomiast na samym końcu powiem Wam, które są jakby dla mnie najlepsze, które do mnie najbardziej przemówiły, które mi się najbardziej podobały osobiście w miesiącu marcu. W miesiącu marcu przeczytałam 11 książek. Tutaj ze sobą mam 9, ponieważ dwie pożyczyłam, ale o wszystkich Wam powiem. Jeśli o jakiejś książce już mówiłam wcześniej na kanale, to po prostu dam Wam linka do recenzji u góry. I teraz, żeby już nie przedłużając, to przedstawię Wam moich 11 książek przeczytanych w marcu. Zaczynamy od książki, o której nie jest głośno, ponieważ gdzieś tam jest to druga książka tej autorki. Jest to książka Okna Edyty Bujak. Książka opisywana jako thriller, natomiast powiem Wam po przeczytaniu, dla mnie to jest to książka typowo obyczajowa z elementami thrillera psychologicznego. Natomiast to, co mi się w tej książce podobało, to nie to, że właśnie jest takim thrillerem, czy nie jest to też typowa książka obyczajowa, ale jest to właśnie takie połączenie, dosyć nietypowe gdzieś tam w literaturze, a autorka te tytułowe okna, powiem Wam, przedstawiła na milion różnych metafor, sposobów i te okna rzeczywiście symbolizują dosłownie wszystko. I tutaj taki Wam fragment chcę przeczytać. Dla niektórych okno może być jedynym światłem na świat, a dla innych drogą do wolności. Tak, przez okna można oglądać życie, ale można je przez nie również stracić. Popatrz, okno może być też imitacją lustra i można się przy nim nieźle bawić. Czyli właśnie to okno, które może być takim oknem na świat, może być też okno jako metafora właśnie utraty życia, jako samobójstwa. I tutaj właśnie to okno jest takim symbolem wszystkich jakby problemów, ale też radości, które niesie ze sobą obserwowanie gdzieś tam przyrody, obserwowanie ludzi, wchodzenia w relacje. Dosyć dużo autorka porusza takich problemów jak alkoholizm, jak samotność, jak nienawiść, jak takie hejtowanie, szczególnie wśród nastolatków i do czego to może prowadzić. Więc tak jak mówię, ciekawe, nietypowe. Natomiast jeśli chodzi, no tak jak mówię, styl taki typowy jak przy literaturze obyczajowej, ja tak oceniam tą książkę 7 na 10. Kolejna książka to jest to Literatura faktu, 8000 zimą, Bernadette McDonald. Książka, którą otrzymałam z wydawnictwa Agora. Powiem Wam, bardzo mi się podobała ta książka, dlatego że po pierwsze opisuje wszystkie jakby pierwsze wyprawy na ośmiotysięczniki, które były dokonane zimą. Oczywiście większość no tutaj tych szczytów to był sukces Polaków i my się tym szczycimy. Tu autorka próbuje, czyli dlaczego Polacy tak bardzo chcieli wytyczyć te trasy i zdobyć te góry zimą, dlatego że wcześniej, jak my byliśmy gdzieś tam no, pod władzą Związku Radzieckiego, nie mieliśmy okazji zdobywać tych ośmiotysięczników, wyjazdów do Nepalu i w Himalaje, no to postanowiliśmy, jak to Polacy, i tak się wykazać, więc wymyśliliśmy zdobywanie szczytów zimą. I jako pierwsi te szczyty zaczynaliśmy zdobywać. Takim pierwszym szczytem to oczywiście Everest. I powiem Wam, takie szczęście debiutanta, czyli został zdobyty już za pierwszym razem, a prowadził tą wyprawę w zasadzie amator. Nie jakiś wyuczony wspinacz, tylko bardziej pasjonat. To, co jest takie nietypowe, to tutaj oprócz tego, że autorka opisuje, czyli te wszystkie próby zdobywania szczytów zimą, nie opisuje jakby tylko Polaków, tylko wszystkich, którzy chcieli to za pierwszym razem, ale też opisuje, czyli korzyści, straty tych wypraw, ale też tą pasję tych ludzi, dlaczego oni chcą to robić właśnie zimą, nie latem, co ich tam gna w te góry.
Jak to wygląda, że dla nas to jest często takie niewyobrażalne. I powiem Wam, mimo tego, że gdzieś autorka przedstawia tutaj te opisy, albo ci alpiniści sami się wypowiadają, to i tak dla nas, jak nie doświadczymy tego, to jest to i tak dalej niewyobrażalne, no bo kto by wytrzymał w górach, czasami czekając w namiocie przy kilkudziesięciostopniowym mrozie, czyli minus 40 ponad stopni, wiatr wiejący z ogromną prędkością, który w zasadzie jest tak mroźny, że może albo kogoś strącić z tej góry, albo dosłownie człowiek zamarza. Więc bardzo ciekawa, czyli jeśli ktoś się interesuje alpinizmem, górami, to gorąco polecam. Ja tą książkę oceniam 8 na 10, bo oprócz treści jest też, zobaczcie, bardzo ładnie wydana. Są też umieszczone zdjęcia, jest twarda oprawa, więc polecam. Kolejna książka to taka komedia kryminalna, Nadzieja do kwadratu Jadwigi Buczak. Książka, o której też się mało mówi, natomiast styl, powiem Wam, tak jak Olga Rudnicka, Alek Rogoziński. Komedia kryminalna, przy której bardzo dobrze się bawiłam. Nie jest to książka oczywiście, która nam da jakąś refleksję, coś nad czym będziemy się zastanawiać, natomiast jeśli szukamy takiej rozrywki, i to powiem Wam nawet na jeden wieczór czy weekend, bo ta książka nie ma dużo, 180 stron raptem, to gorąco polecam. Natomiast jeśli chodzi o całość, czyli oceny, no to takie 6 na 10. I teraz książka, o której jest głośno, czyli Stephen King, Później. Tutaj powiem Wam, wiem, że tutaj są różne opinie odnośnie tej książki Stephena Kinga Później. Ja ją, słuchajcie, oceniam 8 na 10. Już Wam mówię dlaczego. Dlatego, że w tej książce King mnie osobiście zaskoczył. Dlatego, że jeśli spodziewacie się na przykład, że będzie Was ta książka straszyła, że to będzie dreszczowiec, thriller, horror, tak, jak to nasz King przyzwyczaił, czyli nie wiem, tak jak to, to nie jest tego typu literatura. Natomiast jest ta książka świetnie napisana, po prostu rewelacyjny styl. Jak czytałam ostatnie książki Kinga, to miałam wrażenie, że to już jest kalka z poprzednich powieści. Natomiast później jest napisana świetnym stylem, jest szczególnie w końcówce z takim dystansem do siebie, oczywiście Kinga, który potrafi w taki sposób też pisać, a dodatkowo cały motyw i fabuła Też bardzo mi się podobało, bo właśnie co jest groźniejsze? Czy te duchy, o których gdzieś tam mówimy i boimy się tego świata zmarłych, czy bardziej my sami, tak? I to, co gdzieś tam jest w nas, ten mrok, który gdzieś w nas jest. Więc powiem Wam, dla mnie bardzo dobra pozycja. Tylko tak jak mówię, no oczywiście, nie wiem, nie jest to gdzieś tam, że straszy, czy że gdzieś tam jest niesamowite, natomiast polecam, link do pełnej recenzji Wam umieszczę w góry. Kolejna książka to jest książka też, o której już mówiłam i gdzie też Wam dam recenzję. To jest Stroiciel Daniela Masona, powieść historyczna, przygodowa, opowiadająca o Birmie, kiedy była kolonią brytyjską, ale też o poszukiwaniu tożsamości, poznawania nowych kultur, gdzieś tam zgłębiania się w siebie, trochę filozoficzna, czyli wszystko łącząca. Natomiast to, co już mówiłam jakby w pełnej recenzji, że nie jest to powieść dla każdego, ponieważ tu jest bardzo dużo opisów, więc niektórym może się ona kojarzyć z naszym słynnym Sienkiewiczem i jego takimi bardzo szczegółowymi opisami. Z jednej strony to jest bardzo duży plus, jeśli ktoś lubi, bo jest w stanie sobie wyobrazić dosłownie wszystko. Natomiast jeśli ktoś nie lubi, czyli bardziej lubi dialogi i krótkie opisy, no to ta książka może mu się nie spodobać. Kolejna książka to Żona więźnia Maggie Brookes. Książka... Ja lubię literaturę wojenną, ale czasami mam jej przesyt. Dlaczego? Dlatego, że większość tej literatury wojennej opowiada podobne historie. Oczywiście każdy człowiek jest inny, natomiast jeśli czytamy, nie wiem, setną historię kogoś z obozów, no to wydaje nam się, że to jest już podobne, no bo w zasadzie wszyscy żyli w podobnych warunkach. Natomiast Żona więźnia zaskakuje. Zaskakuje dlaczego? Dlatego, że tutaj jest opisywana sytuacja, że kobieta z miłości do swojego męża postanawia się przebrać za mężczyznę i razem z nim trafia do obozu jenieckiego dla żołnierzy, tu akurat brytyjskich, i udaje mężczyznę, tak? Czyli gdzie jakby grozi jej za to, że jeśli by odkryli, że ona jest kobietą, od razu śmierć, tak? Czyli jeniec mężczyzna jest traktowany dobrze, jeniec kobieta, no oczywiście od razu no, kula w łeb. Natomiast jak jej się udaje to wszystko, w jaki sposób, szczególnie słuchajcie, że to jest powieść inspirowana na prawdziwych wydarzeniach, no to już zapraszam Was do szczegółowej recenzji. Natomiast, no i oczywiście do lektury. Bardzo ciekawa pozycja.
Teraz o dwóch książkach, których nie mam, ale których okładki tutaj Wam wrzucę. Jedna to jest książka, czekajcie, bo sobie tylko Halny. O, już, już. Czekajcie, bo nie chcę Was wprowadzić w błąd, a mi się tutaj coś stało. Jedna to jest Halny Igora Jarka. Powieść, która składa się jakby z takich kilku historii opowiadających o, można powiedzieć, no, rodzinach takich patologicznych i jak ciężko z takiego środowiska patologicznego komuś wyjść mimo jego marzeń, mimo jego wysiłków. Czy jest to możliwe, czy też zawsze jest to skończone porażką. I tu jest kilka takich historii przytoczonych. Ciekawa, nowatorska, natomiast no czasami, no powiem Wam, to nie jest lektura, która, nie wiem, akurat mnie osobiście, że bardzo długo zapadnie w pamięć. Były historie, dwie takie, które mnie gdzieś poruszyły i o których pamiętam, natomiast inne tak średnio. Natomiast Halny jest to odkrycie niby zeszłego roku, więc jeśli chcecie poznać trochę inny styl, no to zachęcam Was. Dla mnie to takie 6 na 10, ale może Wy będziecie mieli inną opinię. I kolejna książka, gdzie nie mam wersji papierowej, to jest Sztuka życia bez ściemy Jana Kaczkowskiego. Oczywiście księdza, który prowadził hospicjum, no już niestety nie żyje. Natomiast książka, słuchajcie, jest niesamowita, szczególnie w tym okresie gdzieś tam przedwielkanocnym, Wielkiego Postu, no to potrafiła mnie przygotować, ale też dać taki optymizm, taką siłę, tak ukazać właśnie tą drogę, takie podejście też księdza Kaczkowskiego z jednej strony z humorem, z ironią, ale też takie do bólu szczere odnośnie nas, odnośnie społeczeństwa. No dla mnie w ogóle ksiądz Kaczkowski był niesamowitą postacią, szkoda, że już go z nami nie ma. Książka mi się niesamowicie podobała, szczególnie, że słuchajcie, też wydanie tej książki jest naprawdę bardzo dobrze dopracowane. No chciałabym Wam pokazać, ale tak jak mówię, pożyczyłam już ją, gdzieś tam krąży, ale bardzo polecam. I teraz moja najlepsza trójka z marca.
To tak, zaczniemy od książki, o której też już mówiłam. To jest Gra Zaklinacza Donato Carrisi. Tak jak Wam mówiłam wcześniej w recenzji, recenzja, oczywiście link tutaj dam do góry. No, Donato Carrisi, którego uwielbiam, zawsze mnie zaskakuje, uwielbiam te jego thrillery, które naprawdę mnie straszą, naprawdę mam po nich ciary i naprawdę chcę go czytać więcej. Gra Zaklinacza również jest taką książką i jeśli ktoś lubi dobre thrillery psychologiczne, z takim dreszczykiem emocji, z takim, żeby poczuć strach, ale też mieć nawiązanie do problemów takich społecznych, czyli z czym możemy się zmierzyć, to zachęcam do Gry Zaklinacza. Ja oceniam to między 8 a 9 na 10, ale ja czasami jestem nieobiektywna, bo uwielbiam Donato Carrisi. Kolejna książka, gdzie też już dawałam recenzję, też Wam podlinkuję, to jest Serca Twego chłód Przemka Corso. Powiem Wam, książka, którą bardzo pozytywnie się zaskoczyłam. Jest to niesamowity thriller, gdzie w zasadzie nie ma pozytywnej postaci. I psychopatów jest kilku, <laughs> którzy gdzieś tam ze sobą toczą grę, więc świetny, bardzo dobry thriller psychologiczny. To jest taka bardzo dobra dziewiątka. Świetny, polecam gorąco. I werble, najlepsza książka zeszłego miesiąca to jest Pod pokładem Sophie Hardcastle. No dla mnie niesamowita książka, bardzo taka poruszająca książka, która gdzieś cały czas jest we mnie, o której często myślę, gdzie często wracam. Może dlatego, że też jestem kobietą, bo to jest, tak jak Wam mówiłam w głównej recenzji, książka o kobietach, dla kobiet, ale nie tylko, bo umożliwia też zrozumienie innym właśnie czego my w zasadzie oczekujemy i że nie chcemy być traktowane tak trochę podmiotowo, że jesteśmy kimś więcej, ale też doceniamy, jeśli jesteśmy traktowane inaczej i jest to dla nas ważne. Ale jest to książka o przeżyciach, o niesamowitych kobietach, o poszukiwaniu siebie, o przemocy fizycznej, psychicznej, o radzeniu sobie z własnymi problemami.
O poszukiwaniu pasji, swojej drogi i odnalezieniu chyba tej drogi i uzyskania właśnie takiego spokoju, odnalezienia siły w sobie. Tak jak mówię, porusza, wzrusza, niesamowita, top marca Pod pokładem. Całą recenzję to tutaj Wam podlinkuję. Więc to tyle, jeśli chodzi o marzec. Mam nadzieję, że coś Wam z tego się podobało, że coś z tego wybierzecie. Ostatnio wrzuciłam Wam, żebyście sami mi zaproponowali, co mam przeczytać w kwietniu. Jedną książkę z tego już przeczytałam i niedługo do Was wrócę z recenzją Zabawki. Myślę, że to już będzie za dzień lub dwa, więc czekajcie na moim kanale. Pierwsza książka już za mną i recenzja Zabawki niedługo. To tyle na dzisiaj. Życzę Wam wszystkiego dobrego, wesołych świąt, spokojnych, radosnych, zdrowych. Trzymajcie się ciepło, czytajcie coś przez te kilka dni i jeśli Wam się podobało, to zapraszam do subskrypcji i mam nadzieję do zobaczenia.